Spróbujcie odgadnąć, kto to powiedział. Potrzebujemy systemu socjalnego, który wynagradza pracowitość i wzmacnia rodziny. Potrzebujemy więcej dyscypliny w szkołach. Potrzebujemy działań, by poradzić sobie z rodzinami dysfunkcyjnymi i systemem sprawiedliwości, który w jasny sposób pokazuje granicę między dobrem a złem. Czyje to słowa, kochani? Są to słowa premiera Wielkiej Brytanii, Davida Camerona, który wypowiedział je kiedy? Teraz, po tych, po tych rozruchach. Anglia. Zobaczcie, jak daleko odeszła od Boga. Państwo ateistyczne walczy się ze znakami wiary, kościoły zamienia się na kluby lub mieszkania. Nagle premier szuka ratunku. Mówi, że trzeba systemu socjalnego, trzeba lepszej szkoły, sprawiedliwości, by odróżnić. A czemu zaniedbali siłę i moc wiary? Czemu odeszli od Kościoła i od Boga? Moi drodzy weterani, kombatanci, wy jesteście tymi, którzy dobrze wiedzieliście, gdzie są wasze korzenie, na jakim fundamencie chcecie budować przyszłość ojczyzny, a moc swoją braliście z wiary i z miłości i z wielkiego autorytetu rodziny, której zostaliście wychowani na wspaniałych patriotów. Patriotyzm. To dzisiaj zobaczcie, tak niemodne i odrzucane słowo. Dzisiaj co się dzieje? Jak ktoś powie patriota, to już się to utożsamia albo z moherowym dziwactwem, albo z Radiem Maryja, albo z jakimiś innymi dewocjonalnymi podejściami Kościoła.
Czemu dzisiaj boją się niektórzy słowa patriotyzm? Wolą to rozcieńczyć, bo trzeba bardziej poświęcić się Europie niż swojemu rodzinnemu domowi, małej ojczyźnie i pięknej sprawie.